Halo, witamy was bardzo serdecznie w DLC-ku.
Halo, halo.
DLC do naszego Magicite, nie, Magicki, które sponsoruje Diego VP w opisie linki.
Dokładnie.
Opisz Diego DLC-ka.
Więc DLC-kiem, że tak powiem, jest
Dziękujemy bardzo, zaczynamy teraz.
psia krew.
<laughs> Dziękuję panu, trzy razy nie wypierdalaj.
Dziękuję za 5 minut. Halo, halo, Zbyszku?
Lecimy dalej.
Halo, halo, Janku?
Co?
Cień nad zamkiem Aldrhiem.
Tak, dzisiaj to właśnie zaczynamy DLC Gwiazdy tańczą na niebie, czyli praktycznie czysty Lovecraft. Tylko ja wybrałem klimatyczną szatę. Bo gram z Gorgonami.
Nieprawda, Space Marine, kurwa, rozpierdalanie Cthulhu.
Nie jest.
Powiedz mi, czy w Warhammerze wystąpił Cthulhu?
Nie.
Sztarte!
Sztarte.
Cień nad zamkiem
Kung...
20
Aldrhiem.
Altheim.
years ago, between 1 and 4
Kungsztunkt!
Kogsztum.
brave wizards saved the world from certain doom at the hands of Asatur, a terrible demon from another world.
Znowu to jest ten, to jest Vlad.
Now, something fishy is
Tak.
Zawsze.
stirring in the fishing village of
I wszędzie.
Bo on czyta nam to, co na początku gry w tej szkole.
Outsmouth, and I, Vlad, Count of many
Dokładnie.
To jest to samo?
things, must guide the elderly but still
To jest to samo. To jest taki mindfuck fajny.
Nie, to nie jest to samo.
semi-capable wizards once more.
Tak.
All for that most humane of causes, saving the world!
Wioska Outsmouth. Outsmouth. Outsmouth.
World!
Tak, właśnie u Lovecrafta, jak już mówiłem w jednym z odcinków wcześniejszych, u Lovecrafta niedaleko Arkham, czyli jego zmyślonego miasta, było małe miasteczko rybackie Innsmouth. Więc to jest takie nawiązanie sprytne.
Ej, to my, lol!
No, teraz my to siedzimy.
Alde meine Mann, you say ni jutta punchy.
I have broda.
Na goton yes,
<laughs> Ma tytuł odcinka.
A ja mam lepszy kapelusz.
leva ennert best.
<laughs>
Z Fedoras.
No tak. Ja zawsze w
Ni har hört om
Dlaczego ja nie siedzę?
Magicce muszę mieć kapelusz.
W ogóle Travis siedzi jakoś dziwnie, po turecku.
Fiskebörnudden i Jorden här. Nej.
A jak...
Bo już się najebał.
Na, ni kommer nog veta allt ni vill och mer.
<laughs> Tym kielikiem macha tak, kurde.
A co?
Snart nog.
Nie, u mnie jest tak, że ja stoję na stojaka i nie mogę usiąść.
U mnie siedzisz trochę bardziej w lewo od tego, od krzesła.
Fascisten, folket prati om ni konstig påsen.
Potem wiesz, na stojaka
Tak jakby siedzieć...
Skum figur, kusten overväck i
to kiedyś było w HBO, a ja siedzę w powietrzu, prawie że.
<laughs> No!
existens i
Tylko ja siedzę normalnie, ej.
Tak.
Och som det var i noll, sa på vi vansini
U mnie siedzisz, krzesło jest za tobą, a ty siedzisz tak jakbyś na niewidzialnym krześle.
No tak.
No to to samo.
I foresla.
<laughs>
Takie, no dupa mi się już osuwa, to
O mi foresla mena i
Vlad,
mogę sobie usiąść.
pegar.
zamknij mordę, chcemy iść już.
O mi pegar mena.
Właśnie, zamknij mordę, bo chcemy grać.
Na, ni veta jag i mer.
Wypierdalaj sobie, tak mu teraz dmuchnąć, żeby tak wsiu poleciał.
Tymi kieliszkami, kurde,
Iu.
Indite och läckligt detektiv bar.
machają w tlen.
Same chlory.
Złe tleny.
I lyckas leda ganska bra så ni ska nog klara bra.
Ale zielony, więc ładny.
No.
O! O! Diego się rzuca.
Sent reden.
To spodoba ci się, jak przyjedziesz do mnie, bo w
Spetsen imorgon, nej. Det duger icke ni mina gå nu.
takich właśnie terenach będziemy sobie grille robić i wódkę pić.
O, zajebiście.
Bli!
Bli.
In! O!
Zajebać mu!
Zagadajcie jeszcze do niego.
Co kurwa, wypierdalaj.
Space
We
We are the
Marine!
are the Space Marine!
Space Marine and enemy shall die.
Piu.
Oh yeah.
Åh, innan ni glömma, tänk på den lilla hemligheten som var hemlig att hela Midgard kan forsiver om ni pratade om det.
Oh yeah.
Onne pretna luperete.
Jag vet vad hemlighet prat om.
Rup, rup, rup.
Det vore lite synd om ni inte håller tyst.
Tak ważna informacja, że aż się poci i krwawi.
No.
Dokładnie.
Verkligen synd. Och vad synd det vore.
Jego ciuchy się pocą.
Om ni ej håller tyst. Det vore så.
Ale zajebista zmiana klimatu. Wtedy było tak słonecznie, a teraz jest taki zachodzik lekki.
Co kurwa grozisz mi?
No.
Co?
Grozisz mi? You talking to me?
Czekaj.
Właśnie, momencik. Broń. Kastet z brązu.
Ej, nie ma naszych czarów!
O.
Nie ma grzmotów!
Jeszcze. Ale ma fajny ekwipunek. Kastet z brązu.
To tak na <laughs>
Brąz znacznie poprawia siłę przebicia we wszystkich dysputach. Średnie fizyczne, specjalny brak i kostur powiększający. Znakomity kostur zwieńczony wypukłą soczewką umożliwiającą tworzenie powiększonych projekcji różnych przedmiotów.
Ej, ej!
Soczewka osadzona jest w pięknej oprawie. Kostur ma cieńszy, znaczy kostur ten cieszy się olbrzymią popularnością wśród ciekawskich czarodziejów z chrapką odkrywania tajemnic.
O
Zbliżenie i powiększenie. O!
Ej! Przybliżyłeś mi ryja!
Tak.
Właśnie. Kurwa jebana odbliż.
Au, au.
Czemu ten czar jest tam na ścianie?
Zabijmy się, bo ten czarodziej tutaj był i umarłem go niechcący.
Oj tam. Travis, odsuń się.
Jak
No właśnie. It's magic!
O właśnie. Przyciągnik.
Nie, au. Zapomniałem, że już nie mamy teleportu.
Jak działa przyciągnik? A, to tak, przyciąga. <laughs> Jak może działać przyciągnik? I spacja.
Ej!
Rzeczywiście.
Jak to się robi?
Ziemia i arkanum. I spacja.
Ziemia, Arkanum i
Idziecie ze mną, moje przedmioty.
<laughs> Jakie to głupie. <laughs> No wyjebał nas wszystkich.
Au.
Kurwa!
<laughs>
Przestań!
Nie.
Pierdolony robi przybliżenie, bo takie dramatyczne. Tak, kurwa jebana, no! Ja sobie przepraszam, jak my kurwa idziemy.
Slow dramatic zoom.
Dobre zaczęcie serii.
9 na 10.
Ej, że idziemy sobie kurwa do manufaktury czy innego centrum handlowego i Diego tak nas kurwa spierdala po ruchomych schodach.
Kuźwa manufaktura. Ty tylko tej łodzi.
No tak. Poczekajcie, muszę wznowić nagrywanie.
I spsułeś.
Przestańcie tego używać, bo ja...
Kurwa, to będzie kolejny zakazany czar w naszej serii.
<laughs> Szkoda, że ten zakazany nie był zakazany tak naprawdę.
Który? Tamten?
Jak?
Przestańcie!
Przestaliśmy używać burzy.
Nie.
Tak. No i chuj, no i cześć.
Koniec.
<clears throat> Panowie, wskrzeście, gram! Szybko!
Ta, teraz wskrzeście, tak?
Gram, a w dupie cię mam. A!
A, oh baby, triple. Wciąż nic, tylko spam.
Dawaj go leczymy dwiema wiązkami.
Dobra.
I kurde wie, jak go kochamy. Kurwa! Co kurwa sobie myślisz, co?
Ale, to jasne.
Kurwa, dla ciebie chcemy dobrze, a ty co?
Ble.
Chuju.
Gonna watch.
No i przybliża ten ekran! Jaki troll jebany!
Ej, ale zajebisty to jest kostur przybliżenia ryja.
No, pozwala odkrywać tajemnice. Aha!
Przestań!
No.
Dobra, idziemy?
Halo!
Możemy grać? Fajny kurwa początek do rozgrywki. Napierdalamy się kurwa przed...
Tak.
Ale każdy to robi w tej grze, to jest takie, to jest aż takie, nie możesz tego nie robić.
Dobrze, ale przed nami są...
Au.
Przed nami są aż pierdolone 4 kurde manekiny do zniszczenia. Zajebujemy siebie i kolesia, który nam...
Ej, kolejny łoś.
<laughs> Ej, to już nie jest łoś.
Bo tak długo czasu minęło, więc on jest...
To jest ex-łoś.
Właśnie.
A my się nie możemy leczyć, to jest ten fakt.
No właśnie.
Ale ta jasność mi się podoba.
Piu.
No, zajebiście to wygląda. Ej, patrzcie, jest wiosna.
Piu. No, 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 no.
Czy nie, to jest ten, to jest jesień już. Ej, nie mamy zaklęcia przez tego, teleportacji, ale dupa.
No.
Niestety.
O.
O, to ten co spadł.
Walik. Szkoda, że zrobili literówkę w imieniu. O właśnie. <laughs> Au.
Smart z przyczyn naturalnych spotkał nas.
O, podniosłem jakiś miecz.
Jaki?
Przeklęty miecz Cthulhu. Używany przez Cthulhu w jego ludzkiej formie. Przerażająca broń wywołująca obłęd samą swoją obecnością. Średni fizyczny dezorientuje przy ciosie. Zajebiste! Jesteś zdezorientowany?
Chodźcie!
Ej, kurwa!
<laughs>
Tarcza na lód i chodźcie. Bardzo ładnie, Diego.
Desorientation.
Kurwa jebana! To jest odwrócone masterowanie!
No ja też!
Miecz Cthulhu.
Zjebańcu!
Kocham ten miecz.
Pomocy!
Jest zajebisty.
Zabił nas. Nie, ja wypierdolę go kurwa z tej rozgrywki, nie ma co.
Zakazany miecz!
Nie.
Kurwa mać!
No co?
<laughs>
Chuju jebany! No nie!
Nie! Ej, patrzcie, naprawili most, widzicie?
Jak?
Na górze?
No faktycznie. Czekaj, w jaki sposób? Ej, faktycznie, naprawili go, naprawili.
Chuju, wskrześ nas!
Okej.
No nie!
To nie działa, Travis, tak jak ten.
<laughs> It's magic.
Zabijmy go! Ej, to go leczy!
Dlaczego?
Au.
Zajebać go! Takie
No, chcę zabić.
Strzelnica.
dwa dresy goniące studenciaka.
Au.
Jest, dobra, chodźmy, możemy grać.
Dawaj ten miecz, kurwa. No.
No. Ej, palę się, poczekaj, znaczy mokry jestem, dobra.
O, naprawili most. To już nie jest to samo.
No, bez...
Ej, czekaj, czy można go zniszczyć?
Kiedyś wszystko było lepsze. Spróbuj.
Coś mi się wydaje, że to jako troll może być. Rozwalmy, kamień i ogień. Ach, niestety.
Poczuj się, kurde, jak to jest.
Poczuj się.
Ale w ogóle jak się błyszczy wszystko ładnie.
No, to fakt.
A.
Chodźmy.
Disorientation.
<laughs> I to tak...
Space Marine Brother!
Właśnie, powiedział wam głupią ciekawostkę?
Nie!
Ten miecz jest nawiązaniem do gry Cthulhu Saves the World.
Idzie, bo my przecież tych szczurów nie zabiliśmy i teraz szczury się rozpleniły.
Ej, ale jaja, zajebiste!
No.
O, patrz, ZoQ, jaka kooperacja.
O, bez kitu idealnie żeśmy to zrobili.
Au. W sumie szczerze pograłbym w Cthulhu Saves the World.
Woo!
Tutaj.
Ja ci pogram zaraz i to mieczykiem byś tam uderzał, tak?
No. W sumie Cthulhu miał taki specjalny hit, że sprawia przeciwników szaleństwo.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden! Ale go pykłem.
Bardzo dobrze, ZoQ.
Dziękuję.
Czy da się pójść tam? Na farmę? Oj.
Oj, oj, oj. Ta brama kiedyś była otwarta.
Kiedyś.
No, nie da się.
Kiedyś.
Ale czekaj, może teleportem się przyszło.
Ej, laska tego, życia i wskrzeszenia.
Kastet.
Kostur życia.
Weź ją, kurwa. Jak ci pierdolne ty...
Mam kastet. Au.
No i koniec. Skończyło się zabawianie. O, patrz go, kurde!
O, głąbliny.
O!
<laughs> Idioci znowu wybrali tę samą drogę.
Stoisz blisko mnie, za blisko Diego.
Szybko! Każdy ratuje siebie. <laughs>
No oczywiście, nie ma innej, kurde.
To jest Magicka.
A to jest a propos tego, oni nazwali nas idiotą, ale nikt nie pamięta, kto przegrał, kurwa, w tym lesie.
No. Wskrzesicie?
Ale najlepsze jest to, że oni pamiętają, a to jakieś dłuższe pokolenie musi być. ZoQ, uciekaj.
Skreśliłem jeszcze, zanim umarłem.
Sorry, niestety kamienie uderzałem.
Bierzesz miecz, czy nie?
Nie, to weź sobie, jak chcesz.
Ale...
O! O! Ja to widzę! Dawaj to! Yes!
Ej, wiecie co?
No widzisz.
Mam głupi pomysł. Dojdźmy z tym mieczem do samego Cthulhu, który jest, no.
Nie! Pierdalaj ode mnie! Kurwa!
Dawid, znaczy, musi się stać się zadością.
Co za chuj! Nie!
Tak! <laughs>
Szaleństwo!
A ty kurwa co?
Głąbliny!
Kurwa, nie mogę chodzić!
Ja pierdolę, specjalnie dali ten miecz tutaj, żeby kurwa... Nie, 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 no to jest kurwa sztuczne utrudnianie i to debilizmem kurwa kolegi.
<laughs> No ożyw się, Travis, w końcu, chodź tu.
O.
Zabij go.
Dobra, was nie będę bił tym mieczem.
Odsuń się!
Ej, ma fajny efekt, przyznajcie.
On się pali.
Tak.
Ja ci kurwa zrobię zaraz efekt, nienawidzę cię ty.
Patrzcie go, mamy lodowy i ognisty.
Chodźmy.
Cthulhowy. Cthulhu ratuje świat. Potem, znacie w ogóle fabułę gry Cthulhu Saves the World?
To uderza mieczem i wkurwia wszystkich?
Nie, raczej to też.
<laughs>
Ale chodzi o to, że tak. Cthulhu został pozbawiony swoich mocy, ale żeby odzyskać moce... Dziękuję.
Bo tak, głównym, że tak powiem, założeniem Cthulhu było zniszczenie świata, prawda? A został zaklęty tak, że żeby odzyskać swoje moce, musiał zostać bohaterem.
Jak zawsze.
Ej!
Więc musiał najpierw ocalić świat, żeby móc go później zniszczyć.
Znowu to wejście jest. O LOL!
Przejęli to!
Tak.
To dziura tam!
Ej, musimy to zajebać ich za to.
No.
Jawol!
Jewol. Spangren, Spangren, ratować ich, ratować ich, zabić mnie.
<laughs> Zabić mnie.
<laughs> Załapałem. O, au.
Kurwo jebana!
Ja zapomniałem, że nie mam miecza.
Pierdolony!
Zdezorientowani. Zdezorej gobliny.
<laughs> Zapomniałem, że ja nie mam tego pistoletu Space Marina.
Pierdolony chuju!
Mam głupi pomysł. Rzuć mi do dziury.
No, what? Ej, dobry pomysł, wrzućmy ich tam. Aaaa!
Aha.
Kurwa, przecież mam tarczę na lód.
Wrzuć tego, co ma lodowy miecz, tego największego.
Au. Au.
Wrzućmy ich wszystkich tam, jak się uda.
Au, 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 au.
O lol! Patrz ty!
Iu.
<laughs>
<laughs> Nie, kapitan nie żyje. Kapitan Polek. Też nawiązanie właśnie do normalnej Magicki, w której jak kapitan umierał, pojawiał się właśnie też żołnierz, który tu mówił.
Kiedy robisz cameo w DLC do normalnej rozgrywki, no nie?
Tak.
Ale to jest taka totalna odwrotność, zajebiste.
No.
Nie, Ała! <laughs> Kurwa, ile ich tu się najebało.
Tak.
O, dużo w chuj.
Dobra, ja robię miny arkanowe wokół siebie. Proszę mnie wskrzesić.
Już?
Miny arkanowe!
Ogłuszony troll. Uwaga!
Jeszcze raz wskrzeszenie, please.
Nie! Au.
<laughs>
Wyjebałem wszystkich.
Tak. Lód.
Iu. Au.
I ta muzyczka taka pogodna, taka do marszu.
Taka RPGowa, zajebista.
Taka radosna.
Wow.
Nie, taka w sumie przed wojną jakby.
Uuu.
Jak cię co się stało?
Au.
Ja cię wystrzeliłem tarczą w powietrze. What?
<laughs> Moment. Czy znajdę jeszcze miecz Cthulhu?
Nie! Zabij go szybko, zanim go znajdzie!
Przepraszam bardzo, to nam trochę pomagał z goblinami.
Kurwa!
Dobra, nie ma, trudno, ale mam kastet.
A to nie zmienia faktu, i tak cię zabijemy.
Au.
<laughs>
Przyjemnie.
Dobra robota, brother.
Nie ma za co. Przybij ze mną. No, no patrz, przybliża kutas. Chuju jebany.
Przybiłem.
Żółwik.
No kurwa! Puść mnie!
To ja solo play, dzień dobry, znowu.
Dzień doberek, z tej strony ZoQ. Dzisiaj będę solował.
Ojej, umarłem tak szybko, ciekawe dlaczego.
A sponsorem dzisiejszego Zoka jest Solones.
O Jezus. Nieważne, jakbym był głodny, nigdy bym nie zjadł.
Żółwik.
<laughs> Odwal się!
Szczęśliwy.
Żółwik. Przybij żółwia.
Odwal się!
Przybij żółwia.
Uciekaj, ZoQ!
No dzięki, Travis!
<laughs>
Patrz.
Żółwik.
Spierdalaj na mnie!
Tak, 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 tak. Mosiężny żółwik. Mosiężny żółwik.
My sword!
Mosiężny żółwik.
Ej, revive me, my sword!
Mosiężny żółwik.
Nienawidzę cię.
Mosiężny żółwik.
Kurwa!
<laughs> I ciemno w końcu.
Żółwik.
Wypierdalaj!
Ożywcie mnie! Panowie.
Au.
O, dobra. Ubiłem go. Jest spokój.
O, teraz ożyw mnie. O, super.
Dobra.
No, możemy iść.
Naprzód.
Naprzód. O, <laughs> dali jest zawalone?
Mina människor.
Co?
Witaj ponownie, bracie człowieku.
Den ser om att trädet faller av allt.
To nie ma sensu, ale...
Bracie heteroseksualisto.
Ni måste nu skapa iväg istället. Och när
Non shall pass.
To jest wielkie drzewo?
ni är genom ni kan lika gärna ta hand om det litet problem där borta.
Od której strony? To wygląda jak głaz. Albo to jest wielka noga drzewca.
To jest wielkie drzewo, tylko taką dziwną perspektywę robi, jakby to było zapadnięte pod ziemię.
Lite kväll.
Zobacz.
Jaka to widzicie perspektywę?
Patrz, widzisz?
Ej, faktycznie wygląda, jak było wbite w ziemię.
Piu.
No. Olbrzymi pień blokuje tą drogę. Chodźmy.
Ej, patrzcie, jak lasery będą fajnie.
Kurwa, ej, zablokowałeś mnie! Mocy! Help! Kurwa!
O.
Kurwa!
A, coś mnie wyrzucił, no.
O Boże. Ach tak? Pierdolony!
Radosna kooperacja. Żółwik ZoQ.
No, żółwik.
Chuje jebane.
Czekaj.
Nie.
Chodź tu, kurwa.
Au. Dobra, lecimy, bo <laughs> będziemy to nagrywali tydzień. Pierwszy odcinek.
O nie!
O. Orcs, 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 orcs.
Szybko! O!
<laughs> Wyjebało.
Go wyjebało!
O, matko!
Jak se klepnął na ziemkę.
Jak z balkonu.
O matko.
O, dobrze.
Jeszcze!
Jeszcze raz!
Naprzód! Kurwa!
<laughs> Ej, mam głupi pomysł. Lodowy kastet. U.
Jak to było? Lód na miecz po prostu.
Tak? Au, spadaj.
Zostaw go!
Nie ma całowania.
Czekaj, Diego! <laughs>
Wii!
To se uciekł. O matko. Dobra. Macie miny leczące?
No nic nie daje.
Dziękuję.
Ty kurde, jak cię fafnę zaraz, ty.
Fafnirniesz?
Charge!
Chodźcie, jeszcze zobaczymy tam, czy czegoś nie ma.
Ale to się myszka ładna.
Moment, o. Wow. To zagięte przed wilkami. Szpon wilkozompira. O.
Przestań przybliżać!
O! Mam rękawice. Patrzcie.
Gówno mnie to obchodzi! Przestań przybliżać!
Nie, czekajcie, nie zabijajcie, to jest fajny przedmiot. Dajcie mi go podnieść. Jeśli gdzieś tu jeszcze jest.
Fajny przedmiot, a?
Tu chyba jest.
Wskrześ. Czy to działa tak, jak pamiętam?
Odwal się ode mnie!
Czekaj. Pozwólcie na kimś użyć. Momencik.
Na mnie.
Au. Dobra, wskrzeście.
Jak spadł sobie na twarz! O Boże, eleganckie to było.
To było bolesne.
Klepnął. Dobra, możesz użyć na mnie.
To fajnie, że można <laughs> przejść tą grę.
Fajnie, panowie, że robimy cokolwiek w tym let's playu i mamy jakikolwiek progres.
<laughs>
Kurwa, pomagaliśmy ci z gramem dojść do Fafnira, daj spokój.
Właśnie. Ała.
<laughs> Hej, jesteś goblinem.
No!
A ty kim będziesz?
Przeciwnik, szybko!
No to jeden!
O!
Co tam jest?
<laughs> Czekaj, zbiję konia.
Jak?
Zbiję konia.
Pierdalam! Nie! Zajebiste!
Ale wiecie, że to może być przydatne? Można się nawet zamienić na przykład w trolla nawet. Nie, nie koń.
Kurwa! Zostaw mnie!
Nie.
Nie!
Pomocy! Co ja jestem?
Jesteś ZoQiem. Chodź tu.
Pomocy! No pomoc!
Nie. Nie.
Hasan sobie dziko przez polanę.
Ej, ZoQ, użyj jakiegoś ataku.
Nie da się.
Shift lewy.
Mam!
O lol!
Widzisz? A.
Patrz! O, koniec. Dawaj jeszcze raz, zajebiste to jest.
O.
Odejdź!
<laughs>
Za to! Weź, ej, zrób mnie też trolla, zajebiste! Nie! No co to ma być?
To jest random, na mnie nie patrz.
Ała!
Plus się leczysz, Travisiu. Trowosu.
Dawaj, ja jeszcze raz. O ty kurde.
Zokuń.
Dawaj, dawaj. Kurwa, jaka zabawa.
O.
Zabiłeś mnie!
Ja uderzam.
Ale wiesz co? To może być przydatne, czekaj. Mogę cię w coś zamienić, cię szybciej wyleczyć i znowu jebnąć.
W sumie racja.
Taka, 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 tak.
Dobra, chodźmy. Bo już kurwa ten odcinek ma 14 minut, a nigdzie nie doszliśmy przez to.
Oj tam, ale mamy fajny przedmiot.
I ten nie dźga.
<laughs>
Dzień dobry, ZoQ.
Dzień doberek.
<laughs> Nie, ała!
<laughs>
Ja też trolem, for fuck's sake!
Zajebał konarem.
Dawać no! Chodź tu!
Travis jest makro.
Czy ty masz brodę?
<laughs> Jak goni go tymi nóżkami, tak tryb, tryb, tryb.
Ale o!
Goni go
O!
Ja
Psia krew.
Krem, krem, krem.
Dawaj.
Szybko, wzmiej mnie! Dobrze!
Haha!
Zajebiście.
O! <laughs> Blisko wystarczająco.
To koniec.
Robię jeden! Za gówno! Żegnajcie.
O, nie to.
<laughs> Zabiłeś mnie.
Ach. Kurwa, nie we mnie, ZoQ.
O to nie...
No to może być przydatne naprawdę mocnych przeciwników, przyznajcie. Au.
No, tylko że nie zamienię w gówno małe. No. Zemsta!
Travizoblin.
Kurwa.
O, jak to wystrzelił.
Naprzód.
Ja też.
No.
Wio, srebrzynku!
A ja! Dosiadaj mnie.
What? <laughs> Jak przyjechał sobie.
Treptam sobie. Ratatata. Ku przygodzie.
O, nie to, nie to.
Coś ty zrobił!
Lepiej.
Debilu.
Piu! No, au. Pomocy, pomocy!
Może mnie ktoś ożywi?
Au.
Brawo, panie Diego.
W końcu pomogę.
Au.
Naprzód!
Au.
To był plan.
Au. Przycisnęli mnie. O, zamieniłem trolla w jakiegoś pierdoła.
Ała. O, what? Travis dawaj podwójne.
Nie!
<laughs>
Kurwa!
To było ładne.
No, fajnie sobie. O fuck, spadł! <laughs>
<laughs>
Kurwa! No nie mogę, to sobie...
Zajebisty let's play, nie ma co!
Piu. O, nie, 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 nie. Nie jesteś trollem.
No, puść go!
Au.
Diego spierdalaj, ulecz nas! ZoQ, przestań spamować tym gównem!
Nie!
O, fajnie, przy ekran. Co, wygraliśmy? O, dobra, gram.
Może?
Wskrześ nas!
Robię co w mojej mocy.
Orku woda!
Ha, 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 ha.
Travis the Rudy nadupczam.
Nie, nie jesteś orkiem. Nie! Lepiej, żebyś był orkiem.
Tego, a dobra, on już ginie. O, zajebiście.
Au. Zajebiście jestem szpon.
Tylko tak dalej!
Wow.
<laughs>
Lubię ten czar, co poradzę. Jest fajny.
Kurwa.
Naprzód! <laughs> Czemu kaczkę słychać?
O. Nie!
Dzień dobry!
<laughs> Dzień doberek.
Pierdalaj!
Ale to jest dziwne, że ZoQa jeszcze ani razu nie zamieniło w trolla.
No nie? Pokazuję, że nie jestem trolem.
<laughs>
Au.
<laughs> Jak mu pierdolnął.
Au.
Ty, jakiego dużego kolegę mam coś dobrego.
Cześć kolego!
I co teraz?
Ua.
Nienawidzę. Kurwa!
Au.
Co to się stało? Zrobiłem...
Było pięknie.
Travis to co? Nie, nie ktoś nie mówi.
Kuksztu!
Travis nie?
Kungsztu!
Wypierdolił od niego w kosmos. Kaczka!
Bo Diego mnie zdążył zmienić w tego trolla z bombami.
Goblina, tak.
Zajebiste.
Wskrzeszation?
Chodźmy.
Zbieraj te swoje stafy.
Kurwa!
Do something!
Kurwa, no nie! O to ja! <laughs>
U.
A teraz!
Wskrzesicie?
Nie ma ucieczki.
Wskrzeście!
A tak?
Ej, straciliśmy nie.
Spierdalam stąd.
Wracaj się!
Bierz go.
Szponation, au. Czekaj, to nie bij? Daj mi wziąć szpona. Au. Gdzie jestem? Gdzie jest Diego?
<laughs> Z takim baseballem.
<laughs>
Wilkozompir. Te nazwy. Ciekawe, co się stanie, jak jebnę bossa tym.
O lol, pająek! Parker!
Spoderman.
Peter Parker!
Spoder.
Nawiązanie do filmu!
Na pewno!
Peter Porker. Au.
Ile życia ma?
Au.
Znaczy, wziął, zrobił...
Skreślcie.
Nie! Odejdź!
Skreśl trawosu.
Obspermił, tak?
Nie!
Co?
Piu.
To musi się skończyć tylko jednym!
Odejdź, ty kurde! Trollu mały!
Padżongu.
Jego się nie da zamrozić.
Ale go spowalnia odrobinę chyba. Wow!
Ej, dużo mu to wzięło.
Łóż. Au.
Shit, shit, shit. Nie podoba mi się to.
Zrób coś!
Ała!
<laughs> Zrobiłem!
Rzuć w niego bombą, cokolwiek.
A! Coś ci zrobił, debilu! I co ja...
Czemu nie?
Zrób coś!
<laughs> Pomocy!
To był plan.
Ja ci splanuję zaraz, ty.
Zadałem mu obrażenia od wybuchu. <laughs>
Ej,
Odejdź! Ej, to jest pająk! Podpalcie go właśnie.
ty racja!
Au.
Nie widzę nic.
Uf.
Połącz pioruny z ogniem, Travis.
Au.
Debilu!
Ożyw nas szybko.
Quick, do something! Au. Au.
Strzelaj w niego, Travis, z naszego pistoletu.
Ja mam lepszy plan.
No małe shity, odsuńcie się.
Co on podpierdala?
Au.
Idealny koszmar z dzieciństwa.
Uuu. Au.
No, a jak się trzęsie.
Pomocy? O, żyje.
Mam cię!
Od dzisiaj będziesz...
O, zabiłem go.
Au.
<laughs> Brak mocy, brak odpowiedzialności.
D.
To jest tak bardzo nawiązanie do Spidermana.
Tak.
Bo tam jego wujek mówił do niego, że wielka moc ciągnie za sobą wielką odpowiedzialność zawsze.
Uncle Bean?
Wujek Ben.
Uncle Bean.
O Jezus, czy ty zrobiłeś nawiązanie do ryżu?
Nie.
Rozdział drugi.
Nie znacie Spodermana?
With the giant spider Parker lying dead,
<laughs>
Spider...
the peasants
Spider Parker.
Bez kitu, lol!
made their way through some horribly moist tunnels.
Świetne! Mogę się wypowiedzieć, bo uwielbiam Spidermana.
As they reached the exit many hours later, it became clear that something sinister was afoot.
W sumie nawet pasuje, no bo on miał ten okres, gdzie mutował w prawdziwego pająka.
Dusk had turned to night.
Tak, było tak, tak.
And if that wasn't enough, they had
Zajebiste. Ale...
Potrzebował tego serum od Oktopusa, a ten chciał w zamian
emerged somewhere familiar, not so far away from the place where they entered
Kto...
tą energię właśnie, którą stworzył, tą zajebistą maszynę i wtedy Kingpin zaczął się napierdalać ze Spider-Manem mutantem.
the underworld.
O kurwa.
Ale to przecież od tego jaszczurowego doktorka serum chciał.
A to, ale kontynuację musiał Oktopus zrobić.
O, kultyści.
Dobra.
Oni są zajebiści.
Kurde.
Czy to jest Cthulhu?
Nie.
Ale to jest Cthulhu-podobna istota.
Z tego samego wymiaru. Tak, i śpiewający kultyści.
O kurde, jakie to silne. Ale nie przeciwko lodu. LOL! The Great Mighty Poo!
Leczycie go tym. Nie.
Jest jak The Great Mighty Poo z Conkera.
Trochę.
A nie robimy cięcia w ogóle? Nic?
Zara, dobijemy ich tylko.
Dokładnie.
Bo są 22 minuty, więc...
No.
On śpiewa w ogóle.
Kultyści śpiewają.
<laughs>
Lo.
Ua!
Lo. Moment, co go może...
Co za śpiewający koniec.
Nie, to go leczy.
Pioruny i ten. Patrzcie.
Zostaw mnie! Puszczaj! Nie! Travis, baranie!
Lo.
Pomogłem! Lo!
Zamknij ten ryj, bo mnie wkurza już.
<laughs> Haha, jest kuniem.
Kunik wodny. Zabity. Pięknie odjebane.
14 tysięcy.
Piu. To go wyleczyło.
Jeszcze! Nie ma końca.
Kamień go wyleczył.
O, patrz.
Pogromca koszmarów. 1 na 1000.
No, to my w tym momencie zakończymy ten odcinek, bo jest tak idealnie, tak więc do zobaczenia. Na razie, pa.
Na razie wszystkim hej.